Aleluja, aleluja, aleluja. Iz sjajnog oblaka začu se očev glas. Ovo je sin moj ljubljeni, u njemu mi sva milina, slušajte.
To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie.
Aleluja, aleluja.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
U ono vrijeme uze Isus sa sobom Petra, Jakova i Ivana, brata njegova, te ih povede na goru visoku u osamu i preobrazi se pred njima.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką, osobno. Tam przemienił się wobec nich.
I zasja mu lice kao sunce, a haljine mu postadoše bijele kao svjetlo.
Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło.
I gle, ukazaše im se Mojsije i Ilija, te razgovarahu s njim.
A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz, rozmawiający z nim.
A Petar prihvati i reče Isusu: Gospodine, dobro nam je ovdje biti.
Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy.
Ako hoćeš, načinit ću ovdje tri sjenice, tebi jednu, Mojsiju jednu i Iliji jednu.
Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza.
Dok je on još govorio, gle, svjetao ih oblak zasjeni, a glas iz oblaka govoraše: Ovo je sin moj ljubljeni, u njemu mi sva milina, slušajte ga.
Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie.
Čuvši glas, učenici padoše licem na zemlju i silno se prestrašiše.
Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli.
Pristupi k njima Isus, dotakne ih i reče: Ustanite, ne bojte se.
A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się.
Podigoše oči, ali ne vidješe nikoga doli Isusa sama.
Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa.
Dok su silazili s gore, zapovjedi im Isus: Nikomu ne kazujte viđenje, dok Sin čovječiji od mrtvih ne uskrsne.
A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie.
Riječ Gospodnja.
Oto słowo Pańskie.
Draga braća i sestre, lijepo je danas razmišljati o sadržaju
Drodzy bracia i siostry, pięknie jest dziś rozmyślać nad treścią dzisiejszego święta.
Blagdan se zove Preobraženje Gospodnje,
To uroczystość Przemienienia Pańskiego, a na północy naszej ojczyzny, skąd ja pochodzę,
a na sjeveru naše domovine, odakle ja dolazim, se voli ovaj blagdan zvati Božje lice.
to święto nazywane jest również obliczem Bożym.
Na Isusovom ljudskom licu zasjala je Božja slava.
Na obliczu Jezusa, na ludzkim obliczu, zalśniła chwała Boga.
On je tu svoju božansku narav, božansku slavu pokazao svojim izabranim učenicima koje je poveo na goru.
On boską naturę, chwałę pokazał wybranym uczniom, których zabrał na górę.
Petru, iz čijih smo usta čuli drugo čitanje gdje on svjedoči da je kao očevidac bio na gori, zatim dva brata, sinove Zebedejeve, Ivana i Jakova.
Piotrowi, z którego ust słyszeliśmy drugie czytanie, gdzie on daje świadectwo o tym, że był świadkiem na górze. Następnie dwóch braci, synów Zebedeusza, Jana i Jakuba.
I tu su se ukazali u Isusovom društvu predstavnici Starog saveza,
I tu ukazali się w towarzystwie Jezusa przedstawiciele Starego Testamentu.
Mojsije, predstavnik zakona, i Ilija, predstavnik proroka.
Mojżesz, przedstawiciel prawa, i Eliasz, przedstawiciel proroków.
Možemo reći da je tako Isus u društvu tih najvećih osoba Starog zavjeta pokazao da ga priznaje i Mojsije i Ilija i da ga oni također gledaju u božanskoj slavi, u božanskom sjaju.
Możemy powiedzieć, że Jezus w towarzystwie tych największych osób ze Starego Testamentu pokazał, że uznaje go Mojżesz i Eliasz i że oni również
Sjetimo se poslanice Filipljanima gdje Pavao kaže da Isus kod utjelovljenja kao Sin Božji sam sebe oplijenio.
patrzą na boską chwałę i blask. Przypomnijmy sobie list do Filipian, gdzie Jezus mówi:
On je tu božansku slavu, božanski sjaj
chwałę, Jego blask w jakiś sposób ukrył.
nekako sakrio, lišio se onoga što je zapravo bio i što je ostao. Isus postavši, dakle, kao Sin Božji pravi čovjek, nije prestao biti Bog, ali je to božanstvo sakrio.
Wyzbył się tego, kim był i kim pozostał. Jezus, stając się jako Syn Boży prawdziwym człowiekiem, nie przestał być Bogiem, ale tę boskość ukrył, dlatego że ciężko jest nam, ludziom, patrzeć na Boga twarzą w twarz.
Jer teško je nama ljudima gledati Boga licem u lice. Ali kada dođu neki trenuci tog sjaja, tog bljeska, tog pohoda Božjega, tada se u nama rađa milina.
Ale gdy pojawią się pewne chwile tego blasku, tego nawiedzenia Bożego, wtedy w nas rodzi się
Tada smo željeli ostati s Isusom i gledati njegovu božansku slavu.
jakieś przyjemne uczucie. Chcielibyśmy pozostać z Jezusem i patrzeć na Jego chwałę.
Čuli smo, Petar je rekao, dobro nam je ovdje biti. Načinimo tri sjenice tebi, Mojsiju i Iliji, pa da ovdje boravimo, da uživamo.
Słyszeliśmy, że Piotr powiedział: dobrze nam jest tutaj.
Wznieśmy trzy namioty.
Ali trebalo je sići s gore.
Jest nam dobrze.
I mi kada doživimo nešto lijepo, htjeli bismo u tome ostati, ali često Bog nas šalje i ide.
Chcielibyśmy się tym cieszyć, ale należało zejść z góry. I gdy my doświadczamy czegoś pięknego, chcielibyśmy tu trwać, ale Jezus, często Bóg nas posyła.
Bilo je dovoljno da ste okusili tu ljepotu blizine s Bogom, da onda i činite ono što Bog od vas očekuje u svakodnevnom životu.
Idźcie, wystarczyło, że doświadczyliście bliskości z Bogiem, by czynić to, czego Bóg oczekuje od was w życiu codziennym.
Evo, jučer je završio 31.
Wczoraj zakończył się, właściwie dziś rano, 31.
jutros, 31. Mladi Fest i mnogo mladih otišlo je.
Mladi Fest i wielu młodych ludzi wyjechało.
Nadamo se da su doživjeli taj dodir Božje blizine, da su gledali Božje lice Isusovo.
Mamy nadzieję, że doświadczyli tego dotyku bliskości Bożej, że patrzyli na oblicze Boże, na oblicze Jezusa, abyśmy i my, którzy jesteśmy pielgrzymami dziś w święto Przemienienia Pańskiego, przeżyli to spotkanie z Bogiem i zeszli z tej, moglibyśmy powiedzieć, góry Pańskiej, mianowicie Medjugorje znane jest na całym świecie jako sanktuarium maryjne, sanktuarium, w którym jest wiele łask, których udziela Bóg ludziom, którzy uciekają się do Niego i błogosławionej Dziewicy Maryi.
Da bismo i mi koji smo evo hodočasnici danas u blagdan Preobraženja Gospodnjeg doživjeli susret s Bogom, došli s ove, mogli bismo reći, gore Gospodnje, Međugorje je naime poznato na čitavom svijetu kao svetište marijansko, svetište gdje se nalaze mnoge milosti koje Bog dijeli ljudima koji se utječu Bogu, blaženoj Djevici Mariji. Evo mi se upućujemo iz tih susreta, iz tog iskustva blizine Božje u svakodnevni život.
I my z tych spotkań, z tego doświadczenia bliskości Bożej idziemy w codzienne życie.
I tu trebamo i mi izarivati taj božanski sjaj s našeg lica.
I my powinniśmy żarzeć, emanować tym blaskiem Bożym z naszej twarzy.
Na jednom mjestu Sveti Pavao kaže da smo mi kao u zrcalu. Mi gledamo Krista, a izarujemo kao iz zrcala njegov lik, da bi oni koji Krista ne vide licem u lice mogli, videći nas, osjetiti tu božansku ljepotu.
W jednym miejscu Paweł powiedział, że my patrzymy Chrystusa i emanujemy tak jakby ze zwierciadła Jego obliczem, aby ci, którzy nie widzą Chrystusa twarzą w twarz, mogli, widząc nas, odczuć to boskie piękno.
Prema tome je potrebno da se neprestano trudimo, da i mi budemo preobraženi, da mi dopustimo Gospodinu da On nas neprestano sve više i više preobražava u svoju sliku.
To jest potrzebne, abyśmy nieustannie się starali, abyśmy i my byli przemienieni, by pozwolić Panu, aby On nieustannie coraz więcej przemieniał nas na swój obraz.
I da iz slike u sliku On želi preobraziti nas koji smo slika Božja, da to budemo do kraja i da budemo njegova slika, slika koja izaruje božansku ljepotu, božansku dobrotu, božansku istinu i ljubav.
On pragnie przemienić nas, którzy jesteśmy obrazem Bożym, abyśmy byli tym do końca i stali się Jego obrazem, obrazem, który emanuje dobrocią, pięknem Bożym, Jego prawdą i miłością.
Evo, molimo danas Gospodina, molimo i njegovu majku Mariju u ovom marijanskom svetištu, da budemo i mi neprestano sve više i više svjesni da smo njegova slika i da se trebamo preobražavati u njega i da trebamo izarivati taj sjaj božanskog lica na svome licu.
Prośmy dziś Pana, prośmy Jego Matkę Maryję w tym maryjnym sanktuarium, abyśmy i my nieustannie coraz bardziej i bardziej uświadamiali sobie, że jesteśmy Jego obrazem i że powinniśmy przemieniać się w Niego i że powinniśmy emanować tym blaskiem
Ne u nekakvoj samo formi, nego u djelima, u svom ponašanju, u svojim odnosima, u svojoj ljubavi prema bližnjima, prema onima koji su potrebni, koji su najugroženiji, kojima je najviše potrebno da im budemo blizu.
oblicza Bożego na swojej twarzy. Nie tylko formalnie, ale w swoich dziełach, w swoich uczynkach, zachowaniu, relacjach, w swojej miłości do bliźnich, do tych, którzy są w potrzebie, którzy są najbardziej zagrożeni, którzy najbardziej potrzebują tego, abyśmy byli blisko nich.
Molimo se za njih danas, zahvalni Papi, Svetomu ocu Franji, koji je stupio prvi puta na Mladi Fest U Međugorje i svoju poruku, koji osobito osjeća
Módlmy się również za nich dziś, wdzięczni papieżowi, świętemu Ojcu Franciszkowi, który po raz pierwszy na festiwalu przekazał swoje przesłanie, który szczególnie czuje tych, którzy są ubodzy.
one koji su siromašni, oni mogli bismo reći papa siromašni, koji se svake sreće briže za one koji su najugroženiji.
Moglibyśmy powiedzieć papież ubogich.
Evo on osjeća da je Međugorje mjesto susreta s Bogom.
On współczuje i troszczy się o tych najbardziej zagrożonych. On czuje, że Medjugorje jest miejscem spotkania z Bogiem i w ubiegłym roku zezwolił, więc i my, biskupi, mogliśmy być tu, wielu kapłanów, nie tylko prywatnie, ale i oficjalnie.
I on je prošle godine dopustio pa smo mogli i mnogi biskupi biti tu i mnogo svećenika, ne samo privatno, već i službeno. Evo malo pomalo on otvara vrata da bi bilo priznato Međugorje kao marijansko svetište, što de facto i jest.
Więc on powoli otwiera drzwi, aby Medjugorje zostało uznane za sanktuarium maryjne, czym de facto jest, aby ci, którzy przyjeżdżają tu ze skruszonym sercem, aby odnaleźć pokój w swoim sercu, mogli dotknąć Pana, aby Pan dotknął ich i aby przemienieni wszyscy, którzy są tu pielgrzymami, powrócili do swoich codziennych obowiązków, spotkań ze swoimi najbliższymi domownikami, przyjaciółmi, tymi, do których zostali posłani jako nowi ludzie.
Da dakako još više ovdje oni koji dolaze raskajana srca, koji dolaze da bi pronašli mir u svom srcu, dotaknu Gospodina i da Gospodin dotakne njih i da preobraženi svi koji su hodočasnici ovdje odu svojim svakodnevnim dužnostima, svojim susretima s najbližim svojim ukućanima, prijateljima, onima kojima su poslani kao novi ljudi. Smo mi slavili u mom dan pobjede, a zapravo
Wczoraj w miejscowości Sisak świętowaliśmy Dzień Zwycięstwa, a dziś w dzień Przemienienia Petrinia, gdzie ja byłem proboszczem 25 lat temu, to miejsce, gdzie świętujemy wolność.
baš na dan preobraženja Petrinja, gdje sam ja bio župnik prije 25 godina, mjesto gdje se slavi sloboda. Vidite koja je to preobrazba. Nakon rata, okupacije, protjerivanja, tolikih patnji, dobija sloboda.
Zobaczcie, jakie jest to przemienienie po wojnie, po tak wielu cierpieniach przyszła wolność.
Kao kod Židova koji su 30 godina bili u ropstvu, pa su se evo po Mojsiju izbavili i došli u svoju domovinu, 40 godina su išli kroz pustinju, ali su izišli iz ropstva.
Tak jak w przypadku Żydów, którzy przez 40 lat byli w niewoli i poprzez Mojżesza zostali wybawieni i doszli do swojej ojczyzny. Przez 40 lat szli przez pustynię, ale wyszli z tej niewoli.
Koja je to bila radost kod njima, koje je to iskustvo, jer to se događa i nama.
Jaka to wielka dla nich radość i doświadczenie. To dzieje się również w naszym przypadku.
To trebamo vidjeti, ali često to ne vidimo. Mnogo puta su naše oči zatvorene.
Powinniśmy to widzieć, choć często nie widzimy. Wiele razy nasze oczy są zamknięte.
Zapravo Isus je bio božanskog sjaja i prije preobraženja na gori.
W zasadzie Jezus miał boski blask jeszcze przed przemienieniem na górze i później, ale uczniowie tego nie widzieli.
I poslije. Ali to nisu učenici vidjeli. On im je otvorio oči.
On otworzył im oczy.
Kao onim učenicima koji su s njime išli nakon uskrsnuća iz Jeruzalema u Emaus.
Tak jak w przypadku uczniów, którzy szli z nim po zmartwychwstaniu z Jerozolimy do Emaus.
Oni su slušali, u njima je gorjelo srce kada ih on poučavao, ali nisu vidjeli, nisu mogli razabrati tko je to.
Oni słuchali, pałało w nich serce, gdy on ich pouczał, ale nie widzieli, nie mogli rozeznać, kim on jest.
A onda kada je prekršio kruh i dao im, onda su im se otvorile oči.
I wtedy, gdy przełamał chleb i podał im, otworzyły im się oczy.
Zapravo Isus je neprestano s nama, on je uvijek Bog koji nas ljubi i spašava, ali mi to često ne vidimo.
I w istocie Jezus nieustannie jest z nami. On jest zawsze Bogiem, który nas miłuje, który nas ocala, ale my często tego nie widzimy.
Završio bih ovo razmatranje riječima našeg blaženog Alojzija Stepinca, koji je govorio kako mi kršćani nikada ne smijemo biti pesimisti.
I chciałbym zakończyć rozważanie słowami naszego błogosławionego Alojzego Stepinca, który mówił, że my, chrześcijanie, nigdy nie możemy być pesymistami.
Mi smo kršćani uvijek pozvani na optimizam.
My zawsze jesteśmy wezwani do optymizmu.
Mi trebamo gledati svijet božanskim očima.
Powinniśmy spoglądać na świat boskimi oczyma.
Tak niegdyś mówili starzy, że my, chrześcijanie, powinniśmy patrzeć na świat pod kątem wieczności, tak jak Bóg na nas patrzy, tak my powinniśmy patrzeć na siebie wzajemnie i na samych siebie. Czasami toniemy w użalaniu się nad samym sobą, w bezduszności, jest nam ciężko, niesiemy krzyż i myślimy, jak dalej. A powinniśmy patrzeć oczyma Boga. Powinniśmy patrzeć tak, jak Bóg na nas patrzy i tak patrzeć na siebie, na naszych bliźnich i wydarzenia i dziękować Bogu. I to jest potrzebna postawa, jakiej powinniśmy doświadczyć, przemienić to nasze
Teško stenjanje kada nosimo svoj križ.
narzekanie, nasze stękanie, gdy nosimy swój krzyż.
Da se Isus preobrazio na gori pred svojim apostolima upravo zato da ih nekako ohrabri.
Wielu ojców mówiło o tym, że Jezus przemienił się na górze przed swoimi apostołami, aby dodać im odwagi, aby ich zachęcić.
Da kada će doći, a uskoro je dolazio čas njegove smrti i raspetja na križu,
Gdy nadejdzie godzina Jego śmierci, ukrzyżowania, a wkrótce ten czas nadejdzie, aby nie podupadli na duchu, aby strach ich nie zniszczył, aby byli mocni w duchu, by przetrwali te chwile cierpienia,
da se strah ne odnese, da se nekako odupru i da prevladaju te trenutke koje su bili trenuci velike patnje, velikog stradanja i velikog, evo, križa koji je pritisnuo i na kojem Isus umro.
wielkiej męki krzyża, który na niego naciskał i na którym Jezus umarł.
I nama dolaze križevi, moramo ih nositi, ali ne trebamo nikada kloniti vlastitim križevima svoga života tako da se ne možemo ustati i ne možemo gledati to svjetlo Božje slave koju nam Bog želi dati, jer mi se moramo preobražavati upravo iz tog našeg života iz križa.
My również mamy krzyże, powinniśmy je potrafić nieść, ale nie powinniśmy podupadać pod ciężarem krzyża, także nie możemy wstać i nie możemy patrzeć na światło chwały Bożej, którą Bóg pragnie nam dać, bo my musimy przemieniać się.
Križa u
Świętość naszego życia z krzyża ku zmartwychwstaniu.
Isusova slava koja je zasjala na njegovom licu današnjeg što slavimo je slava uskrsnuća.
Chwała Jezusa, która rozbłysła na Jego obliczu w dzisiejsze święto, to chwała zmartwychwstania i do wszystkiego i do tego zostaliśmy wezwani.
Pozvani i molimo to po zagovoru Presvete Bogorodice.
Prośmy o to przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny. Amen.